Siema, witam serdecznie, z tej strony Hegemoniashi. Dzień dobry, moi kochani widzowie, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Jeżeli go oglądacie o godzinie 10:15, to chyba świadczy o tym, że jednak wbiliśmy łapeczkę w górę, więc dziękuję wam bardzo serdecznie i pamiętajcie, kochani, że jeżeli chcielibyście jutro odcinek znowu o godzinie 10:15, to pod tym odcineczkiem chciałbym, żebyście wbili 13 tysięcy łapek w górę. Także, moi kochani, łapeczki w górę oraz pamiętajcie o najważniejszym, żeby subskrybować kanał z dzwoneczkiem, ponieważ słuchajcie, cały czas połowa osób, które oglądają filmy, nie subują kanału, także jest to naprawdę mega dużo osób, także kochany byczku. O, zobacz, widzisz, w tym miejscu masz teraz guzik subskrybuj, więc wal w niego, dziękuję ci bardzo serdecznie. No i teraz tak, kochani, dlaczego nie mam w ogóle przy sobie żadnych itemów? Otóż zginąłem, tak, specjalnie, to wcale nie jest tak, że wpadłem do dziury, nie, nie, nie. Specjalnie zginąłem w dziurze tak, żeby się pozbyć mojego ekwipunku. <laughs> Nie no, słuchajcie, nie mam przy sobie nic. Jak możecie zobaczyć, jestem teraz goły i wesoły w pięknym skinku, który dostałem od Sisiera. Dziękuję Sisier za pięknego skina. Dzisiaj robimy sobie to, na co wszyscy czekaliście, czyli musimy, słuchajcie, wydobyć dzisiaj moje diamenty. Dobra, potrzebuję szybko sobie wziąć jakieś jedzonko tutaj, pyk, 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 okej, mamy tu jakieś kotlety, szybko sobie je opierdzielę. No i jak, kochani, możecie zobaczyć, mamy przy sobie 1000 sztuk rudy diamentu. I powiem wam szczerze, że nigdy w życiu jeszcze na YouTubie nie widziałem testu takiego, aby ktoś na survivalu, nie na jakimś tam creative, tylko na survivalu wykopywał tak ogromną ilość diamentów. Możliwe, że ktoś to już kiedyś robił, aczkolwiek nie wiem, nie kojarzę. Powiem wam tylko tak, że geneza ogólnie była taka, że miało być 500, ale podczas akcji charytatywnej dla Pajacyka, gdzie była taka akcja, kochani, że za każdą rudę diamentu znalezioną wpłacamy 2 złote, no zebraliśmy kolejne 200, no i jak już było 700, to już mówię, dobra, Miśka, ciśniemy do 1000, no i słuchajcie, takim właśnie oto sposobem mamy 1000 sztuk rudy diamentu. Powiem wam ogólnie, że jestem mega ciekaw, który z tego wpadnie level. Jakbym miał teraz obstawiać, to obstawiłbym 38. Mniej więcej taki level bym obstawił, aczkolwiek zobaczymy jeszcze. A jeżeli chodzi o diamenty, no to drogi widzu, jeżeli już masz łapkę w górę pod tym filmem, to bardzo dobrze. Jeżeli masz suba z dzwoneczkiem, to świetnie. To teraz napisz komentarz, ile według ciebie będzie z tego diamentów, bo według mnie będzie około 2,5 tysiąca, ale na koniec sobie oczywiście podliczymy. No i co, kochani, ja już bez zbędnego pierdzielenia zabieram się do roboty, bo to jest główny temat dzisiejszego odcinka. Możliwe, że ten odcinek będzie troszkę monotematyczny, ale słuchajcie, wiem, że wszyscy na to czekaliście, więc zabieram się do roboty, także teraz delikatny timelapsik. I widzimy się po pierwszej setce wydobytych diamentów.
No i okej, słuchajcie, po pierwszej setce mamy wbity prawie 19 level i mamy, kochani, prawie 4 staki diamentów. Ej, nice, wow. Prawie 4 staki z 1,5 staka rudy, bardzo ładny drop. Dobra, w takim razie ja tutaj te diamenty odkładam i zabieramy się za kolejne 100 sztuk. No i okej, kolejne 100 wykopane, moi kochani, i mamy z tego tym razem, o kurczę, mamy o 10 mniej, także ja sobie to odłożę w ten sposób, żebym widział, jak to wyglądało, a level mamy 25. Dobra, mamy level 30 i już się zbierzamy do końca kolejnej setki. I uwaga, bum, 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 odkładamy i mamy teraz, no kurczę, znowu gorszy wynik niż za pierwszym razem, ale lepszy niż za drugim. Ej, ale zobaczcie, ile tego jest, ja pierdzielę! Kurde, ale się jaram, ja pierdzielę, ile tego będzie, ja pierdzielę! Boże, ile tego będzie kontentu. Aaaa. Coś pięknego, ej, naprawdę, ale powiem wam, widzowie, że ogólnie muszę wam teraz coś delikatnie wyjaśnić, więc teraz sobie chwilkę pogadamy, ponieważ widziałem pod poprzednim odcinkiem, na którym to pokazywałem wam, że wykopałem te 1000 diamentów wraz z Darią i z Waldemarem. Widziałem sporo komentarzy piszących: ej, Nitashi, ale mówiłeś, że nie będziesz w tym sezonie tryhardował i tak dalej. Słuchajcie, z tego miejsca chciałbym przeprosić, naprawdę, ze szczerego serduszka chciałbym przeprosić wszystkich twórców nagrywających na Kwadratowej Masakrze oraz was, widzowie, za to paskudne kłamstwo. Naprawdę, bardzo was przepraszam. Serio, powiem wam tak, na tą edycję miałem plan taki, żeby naprawdę nie tryhardować. Miałem taki plan, żeby sobie na spokojnie do tego podejść, nie tryhardować diamentów, a porobić sobie fajny content, ale powiem wam szczerze, gdy na początku tego sezonu zszedłem do kopalni i zobaczyłem, jak mega super się kopie diamenty na tej edycji, wiecie, jakby dla mnie kopanie diamentów było zawsze takie nudne. O Jezu, ale teraz poleciało mało, ulala. Wiecie, zawsze to było takie delikatnie nudne, że jednak wchodzisz do kopalni, chwilę tam posiedzisz, wychodzisz, jakby zawsze było tak samo. Jakby po tych dwóch sezonach, przyznam szczerze, troszkę mi się to kopanie już znudziło i chciałem, żeby w tym sezonie odpocząć. Ale jak zobaczyłem, że to jest aż tak mega interesujące, że wiecie, to jest taki dreszczyk emocji, że w każdej chwili możesz spaść w przepaść, nie wiesz, w każdej chwili możesz wszystko stracić. Jak zobaczyłem, ile osób już straciło swoje ekwipunki, nie wiem, czy to Mandzio, czy to Neurach, czy Jawor, czy Nexe, czy ktokolwiek inny, ile razy już wpadali do Voidu z całym diamentowym setem, z full diaksami w ekwipunku i tak dalej, to wam powiem naprawdę, że to wzbudziło we mnie takie po prostu żądzę, że muszę spróbować wykopać jak największą ilość diamentów, mimo tego, że jest to aż tak trudne. Dlatego, kochani, mam nadzieję, że to zrozumiecie. Nie będę wam już obiecywał, że na następnej edycji tego nie będzie, bo możliwe, że będzie, bo jakby ja mam takie coś, naprawdę kocham te diamenty. No nie wiem dlaczego, dobra, po prostu lubię je mieć, dlatego mam teraz skina, tak jak wam pokazywałem, którego przygotował mi Sisiel. Jestem teraz hegemonem pączkiem, proszę bardzo, mam nawet pelerynę. Czy nie, nie jest peleryna. Jak się nazywa to, co ma król na plecach? Peleryna? Czy nie? Napiszcie w komentarzu, bo nie mam pojęcia. Dobra, odkładamy kolejne diamenty, tym razem znowu gorzej. Ej, naprawdę, ta pierwsza setka była najlepsza, teraz za każdym razem leci mniej. Mam nadzieję, że jeszcze uda nam się to pobić. Lecimy, słuchajcie, z kolejną stówą. Także co? Widzimy się, jakoś będziemy kończyli następną setkę.
A i w ogóle wam nie powiedziałem, że mamy już 40 poziom, także bardzo ładnie. A jeżeli chodzi o diamenty, no to niestety, ale tym razem znowu tendencja była spadkowa. Kurde, lipa, lecimy dalej. Może jeszcze uda nam się pobić. Czy dałoby radę w ogóle wydropić 4 staki? Kurde, dałoby radę. Ciekawe, czy uda się. Dobra, i kończymy. 42 level, by the way, udało się już wbić. Ej, czyli już przeskoczyłem, bo ja powiedziałem, że wbijemy 38, ale jak się okazało, to sporo się myliłem, bo o, wow, moi drodzy, ale jackpocik! Proszę bardzo, jak teraz dropło, ulala! Moi kochani, prawie 4 staki diamentów. Ej, ładnie, naprawdę ładnie, kurde, ładnie, ładnie, ładnie. Ciekawe, ile będzie tego overall, kurde. No liczyłbym, że chociaż tak z 2200, 2,5, no byłoby sztos, gdyby się udało. Kochani, pamiętajcie, cały czas jeszcze macie szansę, napiszcie w komentarzu, ile według was diamentów poleci, bo jestem bardzo ciekaw. I słuchajcie, jeżeli w jakimś tam stopniu jednak doceniasz to trochę poświęcenie, no bo nie oszukujmy się, że na diamenty poświęciłem mega dużo czasu, zostaw łapkę w górę pod tym odcinkiem, naprawdę. Wiem, że jest próg 13k do jutra, ale to nie ukrywam, że chciałbym, żeby jednak ten odcinek tak z 20k wbił. Także drogi, drogi byczku, walnij łapę w górę, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, będzie mi bardzo, bardzo miło. Ja kopię dalej, zobaczymy, ile tego będzie finalnie. Już 44 level mamy. Gadam do rzeczy, od rzeczy i tak dalej. O! To żeby nie gadać od rzeczy, w tym momencie, teraz moja żonka w montażu, proszę bardzo, tu o, pokazuję wam na ekranie tabelę wszystkich wykopanych diamentów na serwerze Kwadratowa Masakra. Oczywiście, kochani, od tego wyniku na tabelce musicie odjąć 1000 sztuk, ponieważ wykopałem je po raz drugi, więc jeżeli jest tam, nie wiem, ja nawet teraz sam nie wiem, 2,5 tysiąca, no to sobie od tego odejmijcie 1000, ponieważ to wtedy będzie realna wartość. Dobra, lecimy dalej. I tym razem poleciało nam, słuchajcie, znowu bardzo ładnie. Ej, znowu naprawdę ładnie, ale ja cały czas czekam, że poleci może jeszcze jakimś cudem nam 400. Czy to jest w ogóle wykonalne? Przekonamy się. No i słuchajcie, i dementując wszystkie plotki powiem tylko jedno. Diamenty będą mi naprawdę strasznie potrzebne. Jeżeli ktoś z was oglądał pierwszą edycję KM, na pewno pamięta, że robiłem bardzo dużo fajnych eventów typu poszukiwanie skarbów, tak dalej, wojny magazynowe i to samo będzie tutaj na tej edycji. Jak dobrze pamiętacie, na poprzedniej edycji, czyli właśnie na pierwszej, nie było czegoś takiego jak, słuchajcie, jak dolarki i tam musieliśmy handlować tylko i wyłącznie przy pomocy diamentów. Tutaj dolarki już mamy, moi drodzy, więc jest to... Padaj, zombiaku. Tutaj mamy dolarki, więc jest to o wiele fajniejsze, bo teraz robienie wojen magazynowych będzie miało o wiele więcej sensu, ponieważ gracze będą mogli handlować dolarami, ale w magazynach będą mogli znajdować moje diamenty, więc wydaje mi się, że to będzie naprawdę mega, mega, mega fair w stosunku do nich. O Jezus, chyba najgorszy wynik. Nie.
Tylko tu był gorszy, ale no teraz tragedia wam powiem, zobaczcie na to. No teraz tragedia poleciała, naprawdę, 17 sztuk tylko. No i mamy, słuchajcie, ostatnią setkę. Ostatnią setkę już bez żadnych cięć sobie kopiemy. Tylko wam powiem właśnie, że cel jest taki, że teraz będę chciał robić masę eventów. Będziemy, słuchajcie, robili specjalną, dedykowaną wyspę, ponieważ jeżeli ktoś z was nie wie, to ja wraz z Waldemarem i z Darią budujemy sobie swoje własne wyspy i na jednej z nich będzie wyspa eventowa, na której właśnie będzie znowu wojny magazynowe, będą znowu kolejne mega super eventy dla graczy i właśnie dlatego jestem pewien, że te diamenty mi się bardzo, bardzo przydadzą, bo będę je po prostu graczom sprzedawał i tyle. Dobra, ej, w ogóle 48 level, nie? Czyli byłem blisko, bo tą ósemkę gdzieś tam miałem, powiedziałem, że 38, no jednak wbiłem 48, więc naprawdę masa expa, ale wiecie co, cieszę się, bo mam teraz aktualnie na koncie 1600 dolków, więc stać mnie, aby sobie zrobić nowy enchant, ponieważ tamten Mandzio mi ukradł, więc sobie zrobimy nowy enchant i za ten 48 level wydaje mi się, że będę sobie mógł naprawdę fajny ekwipunek odwalić. Dobra, uwaga! Bum, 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 kochani, zbliżamy się do końca naszego wyzwania. Ostatnie 10 sztuk. Oj, ale tu widzę, że będzie lipa. Tu już nie będzie, tu już nie będzie tyle, ile chciałem, ale nie było też najgorzej. Także, kochani, najlepszy wynik, który udało nam się uzyskać ze 100 rudy, to było, ja już wam szybko tutaj liczę. No, także, kochani, najlepszy wynik, czyli ten to w prawym górnym rogu, to 242 diamenty. Dużo, mało, wydaje mi się, że bardzo dużo. 242 diaksy na 100. Wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo dużo, tak samo jak dużo jest tutaj zombiaków, spierdzielać debile. A najmniej poleciało nam, słuchajcie, już liczę. A najmniej poleciało nam, słuchajcie, 206, czyli z tej statystyki możemy sobie wywnioskować, że z fortuną wykopując zawsze lecą nam minimalnie dwa razy więcej diamentów niż jest rudy, czyli mając tej rudy 10, wylatuje 20 i tak dalej minimalnie, więc jest to naprawdę mega spoczko ustawione. No i słuchajcie, teraz pora policzyć, ile tych diamentów było overall, ponieważ jak widzicie, level został wbity 48. Wow, ej, serio, spodziewałem się, że będzie mniejszy. No i moi kochani, diamentów w tej skrzyneczce mamy 2214. Powiem szczerze, spodziewałem się, że będzie więcej. Szczerze, myślałem, że uda nam się wbić 2,5 tysiąca. Naprawdę, taki był cel i troszeczkę jestem, może nie zażenowany, bo to jest za mocne słowo, ale jestem troszeczkę smutny, bo naprawdę myślałem, że będzie ich minimum z 300 więcej. Aczkolwiek i tak, no, guys, powiem tyle. Zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> Także co, moi kochani, w tym odcinku to będzie wszystko. Wiem, był to odcinek bardzo monotonny, był to odcinek pogadankowy, aczkolwiek wiem, że wielu z was było zainteresowanych, wiem, że wielu z was chciało się dowiedzieć, ile tych diamentów wyleci, więc taki był ten odcinek i wiem, że był on troszkę inny od tych wszystkich z masakry, aczkolwiek taki odcinek podsumowujący raz na jakiś czas również trzeba, moi drodzy, nagrać. Także co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, moi kochani, i widzimy się w następnych odcinkach na tym kanale. Także pamiętajcie, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żebyście byli zawsze na bieżąco oraz pamiętajcie o łapeczkach w górę 13K i następny film będzie jutro o 10:15. A, i na koniec, wczoraj na streamie padł pomysł, że widzowie chcieliby, abym nagrał mój poradnik do kopania diamentów, więc gdybyście chcieli taki poradnik obejrzeć, to dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się, na razie, pa pa, elo, pół!